Cześć, witajcie. Dzisiaj zaraz wam się pokażę. <laughs> Oto ja. I będzie dzisiaj M S P. Nie tym razem coś innego. Nie tym razem lalka. Dziecko, tylko M S P. <laughs> Więc zaczynamy. To łapka w górę i oglądamy. To łapka w górę i oglądamy. No dobra, mam dwudziesty trzeci level, jestem Zolty Królik dwa i mam trzysta siedemdziesiąt tysięcy trzysta dwa S C, czyli Star Coins. O, za tysiaka se kupię, no tak, co tam będę żałować? Tam też kupię. A to, to co to jest? Tego to ja nie kupuję. Nie chcę. Dobra, koniec na tych animacji. Mam ich dużo i klinika piękna. Albo wiecie co, nie. Ta oczka, znaczy oczka nie. E, tylko, e, ja sobie zakrywam. E, ten, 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 <laughs> jak to się nazywa. E, te usta wampira mi pasują. I kupiłem sobie nowego zwierzaka, więc piszcie mi w komentarzach, jak mam go nazwać. Chwilę wejdę w mój pokój. X. Tutaj mam taki pokój piękny. Wszystko zrobione, wszystko zrobione, zrobione, zrobione. Już nie zadawaj więcej pytań. Sobie tam coś nucę. Sorki, muszę się napić, bo mam trochę ten. W moim ekstra nowym super kubeczku. Gla... Glam Pauli chciałam powiedzieć. Mówcie mi, znaczy napiszcie mi w komentarzach, jak mam go nazwać. A teraz uwaga, uwaga. Diamont. Czy chcesz kupić cukierka? Jeden cukierka kosztuje diamont, ale za to twój zwierzak podskoczy aż o jeden level, bo teraz i nowe bonus rosną, gdy osiągną level dwunasty i dwudziesty czwarty. Tak. Chyba nie masz wystarczającej ilości. Chyba nie masz wystarczającej ilości diamont, aby to zrobić. Ok. A, zapomniałam, że mam zero diaksów. Um, wszystko wydałam na postera. Postera, tak, tak. Zgadza się. O, jeszcze mam trochę, trochę tutaj dalej. U, hamburgerek. Pizza! Gratulacje, twój zwierzak ma teraz level pierwszy. To ekstra. I damy bananka mu też. <laughs> O, głodny za dwadzieścia trzy godziny, a ja mam dwudziesty trzeci level. Ale się składa. A reszta moich zwierzaków jest w hotelu. Tego też chyba weźmiemy sobie do hotelu. Hotel dla zwierzaka. Kitty jest w hotelu. W hotelu aż do jedenastego. U, ten też będzie do jedenastego. Poster pomocy. Miałam postera dużo razy. Jak wymelduję, no to nie będzie już w hotelu. Aż do czwartego. Trzeciego. Za nie kumam.
Już dużo jest w hotelu. Długo, długo. Długo, długo. Zwierzak. Myślę na Sisi. <clears throat> Albo wiecie co? Wezmę na, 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 na Kiki, na Kitty. Twój zwierzak przebywa obecnie w hotelu. Jeśli chcesz, możesz odebrać go wcześniej, przed końcem pobytu. Wtedy twój zwierzak znajdzie się natychmiast pod twoją opieką w hotelu aż do jedenastego lutego dwa tysiące siedemnastego roku. No dobra, czyli wszystkie moje zwierzaki są w hotelu. Teraz mogę wam z mojego psa jeszcze pokazać. O to, poczekajcie. O to mój piesek, to nie. No hala wam pokażę. No hal, gdzie ty jesteś? Nosek, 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 nosek. Zaczynamy. No, grać dalej, no. Jak to ja, jak to ja, jak to ja. Teraz w opisie mogę opis przeczytać. Obecny trzeci level. Na razie koniec miłości wspólnej czułości. Mam dosyć cierpienia, więc do widzenia. Nagrywam. Proszę, możecie sobie czytać, ile chcecie. Oto ja, piękna babeczka. Teraz się chyba przebiorę ładnie. <laughs> Mam chłopaka na myśl. O, tak, tak. O, tak, tak powiem. <laughs> O, tak, tak miało być. Komplecik piękny mam co ja robię z tym kamerą. Mhm. Zobaczcie, w ogóle sobie takie coś kupiłam. O to. To mi się bardzo podoba. Ogień po prostu jest słytaśny. Mhm. Mam bardzo dużo ciuchów, więc uwaga, uwaga, uwaga. O, to sobie słodkie pani, może wezmę, nie wiem. To te pani już się zostają. Musicie mi też powiedzieć w komentarzach, proszę was, to jak się usuwa te tutaj te, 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 te babeczki i facetów też. <laughs> Proszę, powiedzcie mi, bo ja mam ich dosyć, bo one mi przeszkadzają. Oni też mi przeszkadzają, więc y, błagam was, pomóżcie. Sorry, że się nie odzywam, bo tam coś czytałam, coś było tutaj napisane. Chyba niedługo będzie koniec tego filmu, więc no nie wiem. No nie wiem, kiedy zamierzam kończyć. Dobra, jest wszystko okidoki. <laughs> No kolejna przyszła jakaś kiku. Nie umiem tego czytać. Nie umiem, ja chcę, wolę tak. O, te są bardzo ładne. Park Sion, jakieś nie wiem. W ogóle nie pamiętam, kiedy ja ostatnio nagrywałam jakiś odcinek. No nie wiem, no.
Piszcie w komentarzach, to będzie więcej odcinków. O Jezu, sorry, że tak trzęsę kamerą. No ale trochę trudno mi jest się tutaj podtrzymywać, kiedy myszką steruję i nic nie widzę. No wiecie, jak to jest. Chyba. Hej, Julka. O, Zuśka do mnie napisała ekstra. Zaraz jej odpiszę. Zaraz jej odpiszę, że ja tu nagrywam, żeby mi nie przeszkadzała. Nagrywam odcinek, więc mi nie przeszkadzaj. Taki zaraz napiszę. Tu muszę zaraz zrobić. Teraz przebieram moją laseczkę małą. Patrzcie, mam nawet rukę jednorożca. Będę jednorożcem. To mi się mega podoba. Co weźmiemy? To chyba też, albo tego nie. Mam to czerwone. A nie, czerwony też jest spoksik. Więc... Więc, więc... <laughs> No dobra, no. Chyba już wystarczy tego przebierania. Okej, zapisujemy to. Będę tak słodziacka. I teraz pocztę sobie odbierzemy. Hej, Julka. Hej, Zuśka. Hej. Zuzia. Nie. Pisz do mnie, bo nagrywam. Bo nagrywam. Kurde, nagrywam. Nagrywam odcinek. Hej Zuzia, nie pisz do mnie, bo nagrywam odcinek. Tak kiedyś jej napisałam. Chyba zaraz będę kończyć, nie będę was tutaj tak zanudzać. Kto to wszedł? Aha, Paulina jest na innym takim czymś. Co się znowu stało? O, to jest obronie. No dobra, to ja się będę żegnać już, więc pa pa! Buziaczki dla was.